Także siemano, ja jestem ERROR, w końcu się doczekałem własnego kurwa tronu. O, kurwa, widzieliście? Nie no, a tak całkiem serio to witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I tak kurwa słowem wstępu chciałem tylko pozdrowić osobę, która napisała do mnie na Instagramie, gdzieś tutaj wam się teraz screeny wyświetlają. Mianowicie pozdrawiam chłopa ze Śląska, aka nie pamiętam jak on się tam nazywał. Chyba Jakub? A no nie pamiętam, no nie. W każdym bądź razie tutaj wam się to przewinie gdzieś i pozdrawiam go bardzo serdecznie. No i czekam kurwa, aż zrobisz salto, a w następnym odcinku wam pokażę ten filmik, jak on jebie salto. Także możemy już w końcu przejść do recenzji Energola. Także zapraszam do oglądania. Także dzisiaj będę sobie oceniał Monster Energy Ultra Blue, a wygląda właśnie tak. Jestem ciekawy, jak będzie smakował, czy to jest jakieś, nie wiem, blueberry, czy kurwa chuj wie co to jest. Czyli ta blueberry to co to kurwa było? Borówka? Nie. Jagoda? Coś takiego, jagoda, borówka, mniejsza z tym. Puszka jest dosyć fajnie zrobiona, taka kurwa mroźna. Taka niebiesko-szara. Taki można powiedzieć styl szybkich i wkurwionych Tokyo Drift. No i co mogę więcej powiedzieć o tej puszce? No kurwa, nie wiem. Także bez zbędnego pitolenia przejdźmy do recenzji, więc otwórzmy sobie ten trunek i zobaczymy, jak on smakuje i jaki to jest w ogóle smak. Pięknie się otworzył, aż kurwa go tak mrozi, śmiesznie. Nie widać tego. Ale taki szron, taki dymek kurwa z niego poleciał. Także dobra, teraz skosztujmy zapachu, że tak to ujmę. Zobaczymy, jak on pachnie. Kojarzę skądś ten zapach. Takie kurwa, wiecie jak mieliście kiedyś takie żelki? A kurwa, jakie to były. Te takie kurwa choćby kółka i w środku były tam takie na przykład, było takie kółko i na zewnątrz na przykład było niebieskie albo takie zielone, żółte jakieś, w środku było takie białe. Kurwa, no nie wiem, czy to gdzieś znajdę, ale to właśnie tak samo pachnie, jak tam to smakowało właśnie. Całkiem fajny zapach, przypomina mi to dzieciństwo, bo no, dzieciństwo. Bo jadłem to tak kurwa wstecz, jak byłem jeszcze takim jeszcze mniejszym pierdem niż teraz, że tak to ujmę. Także dobra, zobaczmy, jak on smakuje. Czekajcie, jeszcze raz muszę dla lepszej wiadomości. Są właśnie te żelki, czy kurwa co to było? Chyba żelki. To właśnie smakuje Tak jak te żelki, z tym, że tak bardziej, coś tu tak bardziej kwaskowatego czuję oraz czuć jakieś tam owoce. To są jakieś takie owoce typu borówka. No, to są takie bardziej granatowe owoce, że tak to ujmę. Typu jakieś jeżyna, borówka, porzeczka, czarna oczywiście, czarna porzeczka, chociaż trochę mniej, ale też czuć porzeczkę. Borówkę też czuć oraz jeżynę, ale bardziej taką kwaskowatą jeżynę. No, to mogę powiedzieć, że to są właśnie te smaki, te zapachy spod pachy. Można powiedzieć, że to jest smak dzieciństwa, kurwa. Jest naprawdę bardzo dobry. Taki kwaskowo-słodki. Po zapachu taki właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, te takie żelki. Jak je gdzieś znajdę, kurwa, w internecie czy coś, to wam po prostu wkleję na ekran. No i co, kurwa, oczywiście standardowo nie powiedziałem. Będę go oceniał w skali od 0 do 10. Gdzieś tutaj będzie ta skala. Kurwa, i co bym mógł jeszcze powiedzieć właśnie o tym monsterze? No w sumie, no nie wiem, no że jest taki po prostu bardzo fajny, przyjemny smak, taki owocowo-żelkowy, coś w tym stylu właśnie. Jest naprawdę bardzo fajny smak, taki, który, no z takich jedynie smakowych to chyba właśnie taki bym, kurwa, pił. No i co, kurwa, moja ostateczna ocena to będzie... Muszę się jeszcze napić, jeszcze raz. Także moja ostateczna ocena będzie to 9 na 10, ponieważ tak, po pierwsze smaki dzieciństwa, jeżeli chodzi o te żelki. Po drugie są tutaj użyte moje ulubione owoce, czyli porzeczka, jeżyna oraz borówka, chociaż borówki dawno nie jadłem. Raz w życiu może jadłem borówki, może dwa. Ale tak czy siak właśnie jeżyna i porzeczka to są moje właśnie ulubione owoce. Jedne z moich ulubionych owoców. Kurwa, można powiedzieć, że naprawdę się pozytywnie zaskoczyłem. No i nie wiem, co tu więcej mówić o tym monsterze. Po prostu jest dobry. Fajnie, fajnie jest to wszystko zrównoważone. Także to byłoby już na koniec... Kurwa. Także to byłoby już tyle z... Także to byłoby już na tyle z tej recenzji. Jeżeli Wam się ona spodobała, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteście nowi na moim kanale, możecie zostawić suba z dzwonem, żeby nie przegapić nowych filmów, nie tylko takich vlogowych i recenzyjnych, bo nagrywam też gry, gdzieś tutaj się Wam wyświetlą. Możecie też wbić jeszcze na mojego Instagrama, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. No i co, ja się z Wami żegnam. Siema!